Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich w kolejnej refleksji niedzielnej do naszych atelier. Jesteśmy w zasadzie pod koniec roku liturgicznego, powoli trzydziesta druga bodajże, czy trzecia niedziela zwykła. Ta słynna scena, kiedy uboga wdowa przychodzi do świątyni, gdzie przychodzili wszyscy i wszyscy, tak jak ona, podchodzili do skarbony, a wdowa wrzuciła zagadkowe trzy pieniążki, które potem Jezus wziął jako pewnego rodzaju symbol, aby pokazać zwłaszcza apostołom, ale też faryzeuszom i wszystkim nam, też współczesnym, prawdę o sercu człowieka. Inni wrzucali więcej, przecież doskonale o tym wiemy, ale wrzucali tylko z tego, co im zbywało. Natomiast uboga wdowa wrzuciła trzy pieniążki, ale wrzuciła to, co miała. Pokazuje nam ta scena ewangeliczna prawdę o naszym sercu, o naszym otwarciu, o naszym zaangażowaniu, o tym też, kim jesteśmy. Bo człowiek, który posiada rzeczy materialne, posiada je w pewnego rodzaju napięciu duchowym. Często bowiem to napięcie polega na tym, czy się z kimś podzielę, czy się nie podzielę, ponieważ Bóg domaga się od nas czegoś więcej niż tylko podzieleniem się samym bogactwem materialnym, domaga się od nas w tym symbolu oddania siebie całkowicie, bezgranicznie. Żeby tak się stało, trzeba przebyć pewną drogę, ponieważ my, żeby dojrzeć do takich postaw jak uboga wdowa, to była wdowa, osoba starsza na pewno, być może raczej tak, ta, która przeżyła w swoim życiu niejedno doświadczenie i przede wszystkim to była osoba, która dojrzała, przez pewien dłuższy czas w swoim życiu dojrzała, a że przychodziła do świątyni i wrzucała do skarbony w świątyni, a nie gdzie indziej, to możemy powiedzieć wprost, że dojrzała właśnie w świetle czy w cieniu świątyni. Ale wcześniej przeszła pewną drogę. My wiemy, że drogi nie przechodzi się w Kościele samemu, przychodzi się zawsze we wspólnocie, przychodzi się razem. I chcę nawiązać do tego, co się teraz w Kościele szczególnie podkreśla, ważne jest w Kościele powszechnym, do synodu. Synod biskupów o synodalności. Słyszeliście o tym. Taki synod odbywa się co dwa lata, co trzy, dwa, dwa, trzy lata, ale gromadzi przede wszystkim, czy przede wszystkim biskupów, księży w Rzymie. Tym razem jednak papież Franciszek, bo to przecież papież Franciszek, Po raz pierwszy w historii podkreślił, czy zdecydował, że synod schodzi na etap diecezjalny. Jest synodem o, o synodalności. Czym jest synodal, synodalność? Jest niczym innym jak tym, co robimy w Gloriozie, w atelier, ale także we wspólnotach odpowiedzialnych za, w grupach odpowiedzialnych za wspólnoty, czyli w radach, czyli analizujemy, rozeznajemy i próbujemy również wspólnie podejmować decyzje. Samo słowo synod, synchod oznacza wyruszyć w drogę. Synchod, wyruszyć w drogę. I te, tak wyruszyć tę drogę, żeby przejść ją razem, ale także wyruszyć tę drogę w ten sposób, żeby nie stracić z oczu Jezusa. Ponieważ w każdej drodze ważny jest cel. Naszym celem nie jest glorioza nawet, nie jest ewangelizacja nawet, choć to są środki bardzo ważne do celu. Naszym celem jest Bóg, Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, do którego wszyscy zdążamy. I to On nadaje pewien dynamizm naszej drodze. Czasami bowiem tak jest, że Jezus idzie szybciej niż, niż my w drodze. My chcemy nawet opóźniać trochę drogę, którą, którą próbujemy kroczyć z Jezusem. Dlatego tak istotne jest to, aby również rozeznawać. Mówi się o takich trzech słowach, które chcę Wam też dzisiaj podarować. Trzech słowach synodalności, trzech słowach, które też przydają, przydadzą się nam jako członkom wspólnoty, jako ludziom. Pierwsze słowo w takiej drodze wspólnej, synchod, to znaczy słuchać. Oznacza słowo słuchać. Nie da się przyjąć woli Bożej, rozeznać woli Bożej, czy pójść za Bogiem bez usłyszenia tej woli. Shema to często słowo hebrajskie, które my też powtarzamy w naszych wspólnotach. Słuchać. Potem drugie słowo to przyjmować. Jeśli już słucham, to także przyjmuję, to także analizuję słowo innych, modlitwę innych, rozeznanie innych, właśnie po to, żeby potem wspólnie rozeznać i z tego wyprowadzić jakieś dzieło, jakiś konkretny, jakiś konkretny plan, który będzie planem Boga, a nie moim planem. Bo często w tej drodze synodalnej, synchod, wyruszyć w drogę, mimo że zdaje nam się, że idziemy z Jezusem, że idziemy z Kościołem, to często idziemy po swojemu. Wiem o tym. Wiecie, skąd o tym wiem? Bo sam to robię. <laughs> Często idziemy po swojemu, trochę jak ci dwaj bracia apostołowie, którzy mówili do Jezusa: spraw, abyśmy zasiedli jeden po, po twojej lewej, drugi po twojej prawej stronie. A jeszcze mama synów Zebedeusza przychodzi i mówi: tak, Panie, oni mają rację, spraw, żeby tak było. Totalnie się nie interesują wolą Jezusa i tym, co mówi potem Pan do nich. To nie moja sprawa, gdzie będzie siedzieć, czy mojej prawej, czy lewej stronie. To jest sprawa mojego Ojca, który jest w niebie. Więc ważna rzecz. Iść razem, dojrzewać razem, a dojrzewać razem w oparciu o słuchanie, rozeznawanie i przyjmowanie, ale także to, to, to dojrzewanie razem ma polegać na tym, że słuchamy Boga i idziemy razem z Nim. Jak powiedziałem przed chwilą, On często idzie przed nami, idzie szybciej, a my zwalniamy. Dlatego musimy też zrobić wszystko, aby Go dogonić. I co jest potrzebne też, żeby droga była wspólna, bardziej jeszcze wspólna. Oprócz tych trzech słów mamy jeszcze inne, kolejne trzy elementy. Wybaczcie, że o tym dzisiaj mówię bardziej, bo Gloriosa jako ruch kościelny musi też spełniać kryteria eklezjalności, czyli kryteria kościelności. Jeśli jesteśmy ruchem kościelnym, to jednym z kryteriów jest też to, że bierzemy udział w celu, ogólnym celu Kościoła. A dziś celem Kościoła jest synod, synod, wspólna droga. Co ma zrobić każdy z nas, aby nie tylko droga Kościoła była wspólna, nie tylko synod był wspólny, ale żebyśmy my jako członkowie wspólnoty szli razem, rozumieli się razem. Oczywiście chodzi o komunię serc, to u nas ten, te, to, to słowo, czy te słowa są istotne, ale pozwoliłem sobie wypisać takie trzy rzeczy. Żeby dobrze iść razem, trzeba mieć po pierwsze właściwą relację z Jezusem. I to tu się pojawiają dwa symbole, symbol kielicha i symbol krzyża, czyli przyjaźń. Ponieważ kto pije z kielicha innego? Przyjaciel. Jezus daje nam pić ze swego kielicha, mówi o nas, że jesteśmy Jego przyjaciółmi. Jeśli pijemy z Jego kielicha, jesteśmy Jego przyjaciółmi. A więc ten kielich i ten krzyż, bo krzyż jest także szczególnym umiłowaniem przez Jezusa każdego z nas. Bo jeśli doświadczamy Jego krzyża, to znaczy, że dotykamy Jego samego, Jego intymności, Jego serca, Jego bólu, Jego cierpienia. Dlatego idziemy razem, ponieważ jesteśmy z Nim. Po drugie, żeby iść razem, trzeba też naszych wzajemnych relacji. To ciągle trzeba podkreślać. Ale w jakim sensie wzajemnych relacji? W sensie posługiwania. Jest gdzieś w tym tekście, o którym mówię, też słowo niewolnik po, po grecku. Co znaczy, znaczy niewolnik? To, słowo niewolnik wiąże się ze słowem posługiwać. Niewolnik posługuje. Posługiwacz na przykład, jest takie słowo w polskim. Posługaczka, pamiętacie? Jakie ma prawa niewolnik i posługaczka? Nie ma żadnych praw. Dlatego ten ktoś, kto staje się niewolnikiem w swojej posłudze dla braci, nie może oczekiwać niczego od innych. Jakiejś pochwały, dowartościowania, awansu we wspólnocie, ponieważ idzie tylko dla Boga, idzie do wzajemnej relacji. No i to, co mówiłem już wcześniej, tym trzecim elementem, aby iść dobrze, trzeba znać cel. I pamiętajcie, Zawsze wspólnoty w jakimś sensie obumierały, czy umierały, czy stawały się kostyczne wtedy, kiedy się koncentrowały na sobie. I w zasadzie na przestrzeni dziejów Kościoła zawsze było tak, że każde dzieło powstawało czasowo. Każdy ruch, także Gloriosa, ma charakter czasowy. Kiedy się skończy? Kiedy wszyscy <laughs> będą zbawieni. To taki trochę żart, ale prawdziwy żart. Kiedy się na przykład skończy krucjata wyzwolenia człowieka, czyli dzieło walki czy modlitwy o trzeźwość? Wtedy, kiedy się wszyscy przestaną pić. To jest niemożliwe. Ale cały czas prowadzimy te, to dzieło, cały czas w ten sposób myślimy. Synchot, wspólna droga. Kończąc, nawiązuję do, jeszcze raz do tej ubogiej wdowy, która wrzuciła trzy pieniążki. Ona dokonała rzeczy niezwykłej. Przede wszystkim, jak powiedziałem wcześniej, z głębi swego serca, z obfitości swego serca, całkowicie, radykalnie oddana Bogu. Ale oddana Bogu dlatego, że przeszła pewną drogę. Tej drogi nie przeszła sama. To była droga na pewno jakiegoś dojrzewania, modlitwy. To była droga radykalnych wyborów. To była droga słuchania, przyjmowania, rozeznawania. To była droga zanurzona w Chrystusie, to w Bogu wtedy jeszcze w Jahwe. To była droga zanurzona w braciach i to była droga celu. Ufajmy, że my także przejdziemy tą drogą i będziemy mogli odbierać od Pana odpowiednią nagrodę. Amen.